Tarwik, mata numer cztery.
Generalnie większość sportu.
Zmęczenie, brak techniki, brak
Tak, dokładnie. I brak psychiki jeszcze.
Brak
A tak poza tym to zmartwień nie ma.
Tak. Seniorzy białe pasy siedemdziesiąt sześć kilo, Wojciech Baumer, Piotr Kaszycki. Wojciech Baumer, Piotr Kaszycki. Mata numer trzy.
Białe pasy siedemdziesiąt sześć kilo, Krzysztof Reisner.
Niebieskie osiemdziesiąt dwa Łukasz Bugala, poproszę. Mata sześć.
Zaświadczeniem od lekarza i aparatem tlenowym. A, to jest osoba.
Mata numer osiem, seniorzy niebieskie pasy, osiemdziesiąt osiem kilo. Proszę o przygotowanie się pana Daniela Szymańskiego z Copacabana oraz pana Łukasza Szostaka z Rio, z Rio Grappling Club.